Ponoć słychać żaby. Zaraz zobaczymy. Wszystkim powiedziałem, że idę nagrać, jak robię siku. Ale nie nagram.
Jak nagrywali ten filmik, to ja takie nie mogłam, później jak dopiero siebie zobaczyłam za jakiś czas, i jak tam nawet niektórzy pisali jakieś tam komentarze, załóżmy pozytywne, nie?
No macie... Aha.
To ja mówię tak, Boże, gdzie te pozytywne komentarze w ogóle, gdzie? Przecież ja to takie głupie miny robiłam. Mówię, beznadziejnie to wyszło.
Człowiek sam siebie gorzej ocenia.
Halo.
No ale podobały ci się te komentarze. Poczułaś się podbudowana nimi.
No bo ty napisałeś, <laughs> że gaf żadnych nie było, tam gafy straszne były moje.
Nie było.
A to trzeba było jak przed szkołą teokratyczną wszystko przećwiczyć, zrobić jeszcze.
Okropne były. A przed szkołą teokratyczną to też jak siedziałam, siadałam do stolika, to najpierw mi zasychało w ustach, pić mi się bardzo chciało od razu, ręce mi się trzęsły jak stuletniej babce, długopisu nie mogłam utrzymać, musiałam coś trzymać w ręce, długopisu nie mogłam utrzymać.
Ale za tutaj nawet ze szkicu nie mówiliśmy, nie?
Co prawda nie czytałam tego wszystkiego, ale z niektórymi osobami jak występowałam, musiałam się trzymać, bo by mi pokręciły rolę. Jedna siostra to nawet pani pionierka, to mi tak pokręciła, że mi pół tekstu zjadła w ogóle wszystko, nie?
Mhm.
U nas taki była siostra.
I musiałam skrócić, no bo nie mogłam wrócić, bo to było wszystko tak ułożone, że
Musiała w kropkę w kropkę. Jak tam było słowo mchy, to ona musiała mchy być.
jak było?
Ojej.
No.
Kurczę, no ja pierdzielę, to takie było, że...
A to jest takie... Chyba lepiej iść na spontan mimo wszystko.
No to z niektórymi osobami można tak było.
Spontan...
Mieliśmy takiego brata,
No.
No.
Krzysiek, on, tak Krzysiek, fajnie, to jak on wywiad z nami robił, na przykład przygotowujemy tak jak teraz, dobra, będą takie pytania, takie chlas, chlas, wchodzisz na scenę, nagle inne pytanie jest, nie?
Idziemy, mówimy co innego.
I to jest dopiero jazda była.
No. Albo było coś takiego też w Piotrkowie, to wtedy z Tymkiem byłam w ciąży.
Znaczy, bardzo...
Miały wystąpić dwie siostry przy stoliku. Ja i jeszcze jedna, tamta nie przyjechała, no więc brat ten, który prowadził, zrobił tak, że ja odpowiadałam na swoje pytania i odpowiadałam na pytania tamtej.
Mhm.
Przez moment to musiałam pomyśleć, co w ogóle powiedzieć, nie? No bo tak wiesz, jak nieprzygotowane z marszu od razu, nie? Coś tam powiedzieć, nie? No to takie, no. Ale z takimi osobami mogę wszystko jedno, kto by to nie był, mogę gadać, nie?
Tak więc uśmiechnijmy się teraz, pozdrawiamy Tadeusza i w ogóle wszystkich z YouTube.
Tak? Nie zasłaniaj mnie tu.
No proszę.
On macha mi tu, o.
Ale ja proszę bez nazwisk, będę musiał wypikiwać to.
No. Nie, który pisze tam, może ten, bo... No dobrze, to Tadeusza...
Tadeusza wypikaj.
No.
I Kasię.
Kasię i...
Tutaj jest reżyseria. Tutaj nie ma spontaniczności.
Ej, bo zaraz posikasz.
Nie wziąłem pasty do włosów i teraz nie będę miał jak dobrze na tych nagraniach wyglądać. Ale oprócz tego nie wzięliśmy jeszcze płaszczy przeciwdeszczowych i będziemy w tych górach.
Podobno mają być burze i deszcze, także...
Płaszcze nie chronią przed burzami, ale przed deszczem chronią.
A folia chroni przed promieniowaniem 5G.
A folia chroni. Ale mam folię aluminiową, sobie owiniemy głowę i będą nas chronić przed promieniowaniem 5G. Tak! Zrobię sobie takie stożkowe.
Piorun ochrony.
To mi proszę to zdjęcie przesłać później.
Jak ta podróż przebiega?
Bardzo dobrze. Trochę mi się spać chciało.
No i spałaś?
Musieliśmy... Gdzie ja podczas jazdy mogę spać?
Zamykasz oczy i śpisz.
Trzeba pilnować kierowcę, nie?
Nie. Kierowcy trzeba pilnować i gadać do kierowcy, bo kierowcy się też chce spać.
Dokładnie.
Aha.
No i tak to było, widzisz?
Ale ty masz fajne jajko. O, pękło ci jajeczko?
Lucia zużyła jajo.
Dobra, zapinamy pasy.
Tu możemy powiedzieć, że jesteśmy odpowiedzialni rodzice i wozimy dziecko fotelikiem tyłem do kierunku jazdy.
Tak. Zaczekaj, zaczekaj, bo się pasy poskręcały. Chciałem pokazać, jak wygląda nasza sypialnia, mniej więcej tak. W naszym domku, w którym jesteśmy. Jest tutaj rozkładana kanapa, tutaj jest bliźniacza przed rozłożeniem. Jest łóżeczko, więc pokój dla rodziny z dwójką dzieci jak najbardziej. Tu jest druga sypialnia. Są jakieś mebelki, żeby pochować rzeczy, szafa, komoda i tak dalej. Tam nie ma dzieci, a tutaj są dzieci, więc zresztą to widać. Natomiast taki jest widok z góry. Tam mamy jadalnię i siedzi teściów. Tutaj sobie siedzi teściowa, najwspanialsza.
Najładniejsza kobieta na świecie.
Na drugim miejscu z mojej perspektywy. Tak, tu sobie śpią, tam jest kuchnia, łazienka i prysznic.
Przydałaby się pralka.
Przydałaby się pralka w domu, niestety jej nie ma. A domek jest przyjemny, zaraz pokażę z dołu, jak to wygląda. Jest kominek, jest taras, fajne zaplecze, praktycznie wszystko jest poza pralką. Dla małych dzieciaków takie schody mogą być trochę niebezpieczne, no, natomiast Leosia sobie radzi całkiem dobrze.
Dobra, zaczynamy naszą podróż. Pada, ale wybieramy się na Krzemieniec i Rawki. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Przygoda się zaczyna.
Patrz, moja rzeczka.
Wow, ale tu
Jakby było słoneczko.
to by było o wiele lepiej niż teraz. A co jest mała gwiazda
I kanapeczka.
Dobrze, krótki Maja wywiad po pierwszym odcinku. Co powiesz
Ale o jakim pierwszym?
o tym szlaku, który przebyłaś?
Ja to jest herbata?
Że bardzo męczący i się źle czuję.
Kawa.
Ale powiedz, czy dasz radę?
Nie, ja tata ma herbatę.
Próbuję.
Spróbujesz? To się cieszymy. Jesteśmy dumni, że tak dajesz radę.
Nie, to na pewno, wiesz, to termos był myty, ale ona jak po kongresach czasem tak.
Jaką zachętę masz dla pozostałych uczestników podróży? Co powinni robić, żeby się
Herbaciana.
Herbaciane.
nie poddać?
Jeść czekoladę.
Mimo że myte wielokrotnie.
Też tam tacy odpowiedź, zobacz.
Jak?
Pokonaliśmy falę.
Maju, chodź i zawiążę.
Jesteśmy szczęśliwi.
Tak.
They say it was a lab experiment that failed, or a mutated beast. It walks on every single night on the ocean, and whoever stands on its way takes it into its cave, and it eats it. Has a body of a snake, wings of a bird, has a tail of a cow, a head of a chicken, and whoever looks into its eyes and survives is never going to be scared. But if you look into his eyes long enough, you will be turned into stone.
Roślinność inna, nie? O Boże, jak mi nogi drżą, jak stanęłam.
Tak. Wiem, co to będzie.
Co to będzie potem? O matko.
Mi już prawie drżą. Mówiłem ci, rób przysiady. Nie teraz.
Robiłam <laughs>
Przed wyjazdem.
10 przysiadów łącznie.
<laughs> 10 przysiadów.
Nie, ale to totalnie jakbym była w jakimś...
Tak, Puszcza Amazońska.
Puszcza Polska.
No. Ale jestem w szoku, ktoś tu nas rozpoznał, Sara. Ale z Majką było ciężko, trudno jej było iść pod górę i zadziałała zasada tutaj nie kija, tylko marchewki. Powiedzieliśmy, że jest schronisko, jest restauracja i będzie miała naleśniki. I po prostu wypruła. Zobaczcie, gdzie jest. Tam już.
Znaczy, może powiemy też, bo na przykład Leo się zostawiliśmy z moją mamą specjalnie i to zdecydowanie nie był szlak na takie małe dzieciaki. Majka to akurat jest zaprawiona w pływaniu. Co prawda odkąd jest pandemia, no to nie ma tego pływania, ale jak w poprzednich latach na przykład byliśmy gdzieś w górach, no to ona śmigała nieźle. A tu widać, że kondycja jej spadła, odkąd przestała pływać.
Jakbyśmy mieli taką pogodę, jak teraz jest, że tak jest, no wilgotno, parno bardzo, no bo my jesteśmy w chmurach.
Parno.
Powiedziałem ci, że zabiorę cię w chmury. Ach.
Spacer w chmurach.
Tam poszła Sara. Piękny widok, zrobił zdjęcie. To nie jest mój pierwszy wyjazd w Bieszczady. Rok temu byłem i też byłem na szlaku. I zastał nasz deszcz w trakcie, nawet burza. Natomiast wtedy nie byłem kompletnie przygotowany i nie miałem najważniejszej rzeczy na szlaku. A najważniejszą rzeczą są dobre buty. I miałem po prostu takie adidasy, tak to można nazwać, takie sneakersy. I ślizgałem się po takim po prostu podłożu. Byłoby ciężko. Kupiłem sobie wtedy taki oto kij z bieszczadzkim biesem, jako pamiątkę i zabieram go teraz ze sobą zawsze. Mogę się na nim mocno zaprzeć, żeby nic mi się nie stanęło, znaczy żebym się nie poślizgnął. Tak. I dużo to pomaga. A teraz jak widzieliście, to mam już normalne buty w góry. Mówiłem, że to nie jest pierwszy wyjazd, bo nie liczę Soliny i takich turystycznych atrakcji, bo my z Sarą to no, nie bardzo lubimy takie zatłoczone miejsca, gdzie jest dużo ludzi.
Nie lubię, nie.
Tak. Co wolimy?
Gardzę tym.
Co wolimy?
Wolimy dzicz i pustkowia.
Tak. A to, co tutaj widać, to jest normalnie jak na takich fototapetach, jak drukujemy.
Tak. Albo taki las elfów, bym powiedziała.
Piękne.
W tej mgle.
Trochę tak. Ale kochani, czy my dzisiaj tu nie mieliśmy czasem ze sobą jakiegoś dziecka?
A nie, nasze dziecko sobie poszło.
To było troszkę zajście.
Tak kucnęłam i potknęłam się i znowu kucnęłam.
Nie, tu nie widzę.
Powinna się nauczyć od moich błędów, ale jednak od moich.
Tak.
Więc dość. Jak widać, jestem prawdziwym kim?
Dupo błotem?
Dupobłotem. Chodźmy, bo Majka ubiera. Dochodzimy właśnie do, to się nazywa bacówka pod Rawką, ale nie wiem, czy mnie wpuszczą, bo mam ubłoconą dupę.
Nieczynne.
A to by była lipa.
Trzeba by było zawracać do początku. Przejścia nie ma.
To jest... <laughs> Lepiej nie pytać, co to miało być.
To jest dobra nagroda po tym męczącym dniu.
Tak, najlepsze ze wszystkich nagród, które mogłam dostać.
Jak uśpić dzieci? O, nie zdążyłem.
Plecaku mamy.
Nie zdążyłem.
Chodź, chodź, przebierzesz się.
Powrót. Padnięta? No to chodź.
Na pewno przybiorę się. I może się umyję trochę.
Dobrze. Nasze dzieci są zawsze tanie w karmieniu. Zawsze jedzą frytki.
Albo kaszę samą.
Ale w restauracjach.
A, no tak.
W restauracjach są zawsze frytki.
Może by sobie nie wylała.
A Sara co tam wcina?
Pierogi.
Pieroga z kiełbasą, z kapustą.
Tutaj jeszcze moda na wegetariańskie rzeczy nie dotarła, więc jest wida do wyboru. Ale pierogi dobre.
Zaczekaj, jak byliśmy w tej... Jak to się nazywa ta chata?
Nie jedzcie całego.
Bacówka? Nie.
Oj, otworzyła, o Jezu.
No to schronisko.
No.
To w schronisku były zaznaczone wege, wege, wege pozycje, więc moda dotarła.
Było.
Dobra. Dobra, ja pierogi zawsze zjem.
Jest.
Co mięsożercy jecie?
Jedz i zjedz.
Jakiegoś kluskacza.
Jakiegoś coś jemy.
To jest karpacz.
Czyli to jest pyza z jakimś tam nadzieniem. Mówiąc.
Z mięsem.
Czyli typowo swojska potrawa rodem z Mazur oraz wypacek po węgiersku.
Nie po bieszczadzku.
Typowo bieszczadzkie dania. No jak? Pokażcie, jak to się kochacie, jak to małżeństwo.
No co?
A, śkysz!
Tak jest. Tak wygląda małżeństwo po 30 latach.
Jeszcze nie po 30.